Istnieje szansa, że właśnie znalazłam idealne sukienki na wesele, a że jestem świadkową, to przymierzcie je ze mną. Te kolory. Ja nie mam pytań. Czy wy to widzicie? To będę ja na tym weselu. Już biegnę, już. Przepiękna. To teraz jeszcze sprawdźmy drugą. I mamy opcję numer dwa. Błękitna, rozkloszowana, pięknie się kręcąca, z takimi dekoracyjnymi wstążkami. Można sobie zrobić z nich kokardkę albo zawiązać tak, jak zrobiłam to ja. No przepiękna. Czuję się też w niej jak księżniczka tak naprawdę. Piękne są te sukienki i ja przyznam szczerze, że zamawiałam mnóstwo sukien ślubnych, ale jak zobaczyłam tą stronę, to po prostu przepadłam. I zarówno ta niebieska, jak i ta różowa są naprawdę świetnie wykonane. Materiał jest bardzo porządny. Łatwo się je prasuje, nie odgniatają się, no i po prostu jak się je zakłada, to jest taki właśnie taki princess feeling, takie, tak czujecie się naprawdę wyjątkowo. Ja jestem mega zadowolona. Jeśli szukacie sukienek na wesele, polecam zerknąć na Cocktail Shock, a Wy dajcie znać w komentarzach, czy wybrać opcję pierwszą, czy opcję drugą, jak na to, że jestem świadkową, bo mam mega dylemat.